Jeżeli prowadzisz firmę, to znaczy, że na co dzień wystawiany jesteś na bardzo trudne emocje i na ten cały roller coaster, który towarzyszy prowadzeniu biznesu. Doskonale to wiem, bo sam jestem współwłaścicielem trzech spółek. Prowadzę biznesy w różnych branżach i na różnym etapie rozwoju, <laughs> więc wiem, jak ten roller coaster wygląda. I pamiętam sytuacje, w których było mi bardzo, bardzo, bardzo ciężko i nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić. Bo kiedy prowadzisz firmę, to masz ciągły stres, ciągłą presję związaną ze wszystkimi naokoło. Wszyscy czegoś od ciebie chcą. Oczywiście klienci chcą, żebyś im dowoził jak najszybciej i na wczoraj. Dostawcy chcą od ciebie pieniędzy, pracownicy chcą od ciebie pieniędzy, plus dorzucają ci ciągle jakieś różne inne problemy. Do tego rodzina chce, żebyś był spokojny, wyluzowany i żebyś nie myślał o pracy. I ta presja, która z każdej strony na ciebie naciska, gdzieś się kumuluje i najczęściej kumuluje się w środku. Wiemy o tym i badania o tym doskonale mówią, że przedsiębiorcy żyją krócej. No i teraz pojawia się pytanie, czy faktycznie musi tak być? Ponieważ ja przez sam wiele lat prowadziłem biznes z tym rollercoasterem, właśnie z tymi trudnymi emocjami, z którymi nie wiedziałem, jak sobie poradzić. No i szukałem różnych metod naokoło, różnych terapeutów, coachów, natomiast nic nie spełniało mojego oczekiwań, bo nie czułem, żeby mnie rozumieli, bo nie czułem, żeby byli w tym ze mną, ponieważ to jest trudne, to jest trudny zawód. Jeżeli zdecydowałeś się być przedsiębiorcą, to wiesz, że jest to jeden z najtrudniejszych zawodów świata. Cały czas spotykają nas niespodziewane fuck-upy, ciągłe problemy i nagle jest wszystko fajnie i dopięliśmy deala i mamy pieniądze na koncie, a zaraz coś się wysypuje, kasy nie ma, nie ma z czego zapłacić pracownikom, kombinujesz, tutaj przyspieszasz, tutaj działasz, jesteś w ogniu wydarzeń, w tej bieżączce i czujesz się jak gaszący, gaszący pożary. Tutaj już nagle myślisz, że wszystko jest fajnie poukładane i pracownik ci odchodzi, albo choruje, albo coś się dzieje i, i nie masz, nie masz na to zastępstwa. Więc są cały czas problemy i przedsiębiorczość to jest rozwiązywanie problemów. Poza tym, jeżeli prowadzisz firmę, to twój stan emocjonalny udziela się załodze. Więc jeżeli ty jesteś zdenerwowany, czy w mocniejszym tego słowa znaczeniu, to wtedy to udziela się na zewnątrz. Ludzie czują się niestabilnie, nie czują się bezpiecznie. Jeżeli towarzyszą ci wybuchy złości, tak jak części moim klientom, kiedy zaczynam z nimi pracować, to wtedy zdarza się, że jakiś pracownik może przez to od ciebie odejść, nawet taki, którego cenisz. Kiedy wybuchasz w domu, są niepotrzebnie, niepotrzebne kłótnie. Więc ta cała presja i to wszystko naokoło cały czas nas dociska. I teraz moi klienci, zanim do mnie trafiają, tak samo jak ja kiedyś, szukają różnych odstresowywaczy. Często uciekają w alkohol, tak jak ja kiedyś zresztą, często uciekają w narkotyki, czy w seks, czy w hazard, czy w jakiekolwiek inne Zadłużanie się, odurzanie się po to, żeby zerwać kontakt z rzeczywistością i tak, tak się odmóżdżyć, czy grają w jakieś gry komputerowe, czy, czy, czy oczywiście imprezują, bo to daje im na chwilę wyciszenie tej presji. Tylko najgorsze jest to, że kiedy wstajesz rano na kacu, to ta presja już wtedy nie znika, a pojawia się ze zdwojoną siłą. Ja doskonale sam to pamiętam, wiem jak to jest i, i przez chwilę jest fajnie, ale później jest dużo, dużo gorzej, a do tego jeszcze dochodzą ci wyrzuty sumienia, po co ja to zrobiłem, po co ja to zrobiłam, czemu znowu się zdenerwowałem, czemu znowu się kłócę z moją żoną, czemu znowu wydzieram się na członków mojej rodziny, czemu znowu jestem zły na moich pracowników, czemu mam tak, przynajmniej ja tak kiedyś miałem, że szedłem do firmy z wielką niechęcią, z lękiem, co tam mnie spotka i zanim nacisnąłem klamkę wejściową, przyklejałem do twarzy uśmiech, że wszystko gra, że wszystko jest super. I kiedy na zewnątrz chcesz dawać tą energię i być przykładem lidera, który prze do przodu, w środku często masz zgliszcza. I jeszcze przyjdzie ci do tego jakiś kolejny fuck up i wtedy już w ogóle patrzysz na telefon, widzisz, że ktoś dzwoni, nawet nie chcesz go odbierać. No i te sytuacje w przedsiębiorczości to jest codzienność, tylko że mało kto o tym mówi. Mało kto mówi o zdrowiu psychicznym founderów, o zdrowiu psychicznym przedsiębiorców, freelancerów, no bo przecież z zewnątrz jesteśmy postrzegani jako ludzie sukcesu, jako ci niezniszczalni, jako ci, którzy zarabiają pieniądze, jeżdżą Lamborghini i, i cieszą się życiem na, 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 na wakacjach, no bo tak pokazuje to Instagram i inne media, natomiast nie <laughs> zawsze tak jest i bym powiedział, że w większości przypadków tak nie jest. Jednak przedsiębiorczość to jest trudne zadanie. Elon Musk powiedział, że przedsiębiorczość i prowadzenie startupu czy firmy w początkowych szczególnie etapach to jest jak żucie szkła. Czyli robisz rzecz absolutnie nieprzyjemną, która cię po prostu rani. No i teraz te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, czyli ciągły stres, to poczucie bijącego serca szybko i przyspieszającego, to uczucie, kiedy robi się płytki oddech, ta cała presja i kiedy czujesz, że coś cię przygniata i z każdej strony cię dociskają i tu telefony, tu maile i po prostu czujesz się w takim pędzie, taki niewypowiedziany pęd, że coś muszę zrobić, to muszę zrobić, to muszę zrobić i tak dalej. Czasami stany lękowe, czyli z tego, z tej hiperaktywacji schodzimy do tego, że nawet nie chce nam się wstać z łóżka. Ten, ten, ten emocjonalny roller coaster i, i wybuchy złości, czy, czy właśnie uciekanie w używki, to jest coś, co nam towarzyszy. No i teraz zadamy sobie właściwe pytanie, czy musi tak być?
I odpowiedź jest prosta. Nie, nie musi. Ale żeby tak nie było, trzeba podjąć działania, ponieważ to, dlaczego tak jest, to są nasze schematy myślowe, nasze schematy emocjonalne, nasze drogi postępowania, których gdzieś się nauczyliśmy. I teraz ja mówiłem o tym i ciągle wspominam, że jeżeli prowadzisz firmę, to powinieneś mieć swojego terapeutę, swojego coacha, swojego konsultanta, czyli osoby z zewnątrz, które będą w stanie tobie pokazać inne spojrzenie. Bo kiedy jesteś wewnątrz, widzisz tylko to, co wewnątrz. Kiedy jesteś w lesie, widzisz tylko drzewa, ale nie jesteś w stanie spojrzeć na cały las z zewnątrz i to, w jakim kierunku on zmierza i co się z nim dzieje. Więc takie spojrzenie z zewnątrz bardzo mocno pomaga. Ja sam zacząłem odnosić większe sukcesy, kiedy nauczyłem się tych narzędzi i kiedy zacząłem mieć ludzi z zewnątrz, którzy mi pomagali na to spojrzeć, którzy zadawali mi trudne pytania, którzy pomagali mi radzić ze swoimi emocjami, którzy pokazywali mi inną perspektywę na to. Więc ja sam zacząłem zgłębiać tą wiedzę i pracować bardzo mocno ze sobą, żeby móc z tego wyjść, ponieważ dłużej po prostu nie chciałem tak żyć. I, i dzisiaj żyję inaczej. Dzisiaj też prowadzę, dalej prowadzę firmy w różnych branżach i tylko że czuję się inaczej, tylko że robię to z większym luzem, bo już rozumiem te schematy. Kiedy wpadam w ten schemat, jestem w stanie z niego szybko wyjść. Kiedy, kiedy widzę, że coś się dzieje, mam na to metody, mam na to pracę, mam na to osoby z zewnątrz, które mi pomagają. I teraz jak terapia pomaga? Bo tutaj powiem trochę o mojej terapii i czemu terapia nie działa czasami, bo przychodzą do mnie klienci, którzy mówią: Arek, no próbowałem różnych metod, robiłem to, robiłem to, robiłem to, ale wiesz co, no nie widziałem jakichś rezultatów. Ja mówię, okej, no to dawaj, chodź na sesję, zobaczymy. Zobaczymy tym razem, czy, czy, czy będą, czy będą rezultaty i, i popracujemy. Więc wtedy to się kończy rezultatami, ponieważ ja robię to akurat w inny sposób, ale zanim do tego, to emocje często są przesadzone do stanu rzeczywistego i jedną z rzeczy, których zajmuje się terapia, to jest właśnie zwracanie uwagi na te tak zwane przesadne reakcje. To znaczy, że nie wiem, ktoś zostawi papierek w samochodzie, a ty się na niego denerwujesz i wpadasz w jakąś wysoką złość, albo nie wiem, zostawi ktoś naczynia w kuchni i ty też już się wydzierasz. To są tak naprawdę rzeczy, które my postrzegamy, nasz mózg postrzega jako istotne, bo to dla niego reprezentuje coś innego i wpadasz w schemat, który jest wyuczony, którego trudno ci w ogóle zauważyć. Natomiast kiedy my ten schemat przekonwertujemy, to może to być zupełnie zwykła rzecz i nie musisz reagować tak bardzo, bardzo silnie. A kiedy coś cię wybije, no to wiesz doskonale, ile czasu zajmuje powrót do normalnego stanu, żeby móc funkcjonować. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że kiedy mamy te przesadzone stany, zarówno właśnie hiperaktywacji, czyli wielkiej jazdy i, i nerwów i takiej, te, te, takiego działania, szybkości, zarówno hipoaktywacji, czyli właśnie takiej ospałości, lęku, stresu, zamknięcia w sobie, to tracimy dostęp do naszych zasobów kognitywnych. No i wtedy nie możemy dobrych podjąć decyzji, nie możemy zachować się w sposób, w jaki powinniśmy się zachować, do jakiego stać nas, żebyśmy się zachowywali, tylko wtedy jedziemy swoimi wyuczonymi schematami, jesteśmy odcięci od siebie. I na pewnym etapie rozwoju przedsiębiorcy przychodzi taki moment, w którym już mniej więcej rozumie, co to jest prowadzenie firmy, już wie, że wszyscy od niego ciągle coś chcą, już mniej więcej potrafi sobie z tym radzić, już jakoś w miarę to ogarnia i przychodzi moment, kiedy myśli sobie, dobra, no to teraz czas popracować nad sobą, <laughs> nad swoim, nad swoimi emocjami, nad tym, żeby się nie denerwować, nad tym, żeby, żeby nie mieć tych lęków, nad tym, żeby po, po prostu brać kolejny problem, który jest do rozwiązania i iść do przodu i nie denerwować się na niego, nie bać się go, nie podchodzić do niego emocjonalnie, nie być zazdrosny, nie być, nie być zły, nie, nie mieć w sobie nienawiści, zawiści i tak dalej, i tak dalej. Bo czasami to się zdarza, to są nasze ludzkie odruchy, które mamy wyuczone, po prostu wyuczone. I tego należy się, należy się oduczyć. I dobra wiadomość jest taka, że te schematy można rozpoznać i można je zmienić i przekonwertować na takie, jakie działają. Kiedy ja sam nauczyłem się tych narzędzi i zacząłem działać ze sobą, to pierwsze lata swojego rozwoju zmieniałem swoje zachowania. Kiedyś byłem bardzo nerwowym człowiekiem. Miałem bardzo dużo złości w sobie i bardzo często wybuchałem gniewem. Bardzo nie lubiłem, kiedy ktoś nie zgadza się z moim zdaniem. Po prostu nie słuchałem tego, a później no, wyrażałem swoją opinię w, no, można powiedzieć, dosyć wybuchowy sposób. Natomiast dzięki temu, że wykryłem te schematy, które mi przeszkadzają, no bo jeżeli jesteś, zachowujesz się tak w firmie, no to pracownicy, którzy mają inne zdanie i mogą mieć rację, mogą być w tym lepsi od ciebie, no bo o to chodzi, żebyś miał ludzi, którzy są od ciebie lepsi w, w niektórych kwestiach, no to wtedy tracisz możliwość rozwoju biznesu. Realnie tracisz kasę. Albo kiedy masz takie sytuacje, że, że masz taki schemat, że musisz być w ciągłym pędzie, ciągle gasić pożary, to sam będziesz je tworzył. Będziesz brał za dużo pracy, później nie będziecie się wyrabiać, później będziesz szukał, jak to zrobić, kombinował. Ostatecznie na tym nie zarobisz, nawet stracisz pieniądze, ale będziesz w ciągłym ogniu działania, no bo ja jestem bohaterem, bo kto, to, kto tego nie załatwi jak ja? Ja to załatwię. No i przez te nasze schematy my później cierpimy i cierpią nasze biznesy. Ale kiedy ogarnia się tą psychikę, kiedy te schematy najpierw wynajdziemy, wyciągniemy na powierzchnię i przekonwertujemy, tylko trzeba mieć gotowość do tego, że faktycznie to, to u mnie, to moje programy są do zmiany, a nie świat naokoło jest do zmiany, no to wtedy to już jest, można powiedzieć, prosta droga na to, na to żeby, żeby działać w spokoju i w, w, w dostępie do swoich, do swoich zasobów. Natomiast klienci czasami do mnie przychodzą i mówią, że próbowali.
hipnozy, że próbowali terapii, że trochę coś tam podziałało, ale, ale nie do końca. No i teraz jest kilka powodów takich głównych, w których to może nie do końca działać. I z czego to wynika? Przede wszystkim jedna rzecz, którą zaobserwowałem, to jest to, że niemożliwość połączenia się terapeuty z przedsiębiorcą ze względu na brak podobnych doświadczeń. No bo kiedy ty jako przedsiębiorca masz codziennie tą dużą skalę problemów, kiedy doświadczasz takich emocji, że nie wiem, wywalił ci jakiś kontrakt i masz trzy dni do zapłaty pensji, a, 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 a nie masz kasy na koncie, albo właśnie pracownicy ci zaczęli odchodzić, bo jest jakiś problem na rynku, albo konkurencja wymyśliła jakąś usługę, albo zaczynają być lepsi w marketingu i podbierają ci klientów, a ty tracisz przychody, a masz duże koszty utrzymania. Albo po prostu klienci nie płacą faktur i masz setki tysięcy czy miliony złotych w należnościach i, i doświadczasz tych wszystkich trudnych emocji, a z domu jeszcze masz presję, no to czasami terapeuta nie ma tych doświadczeń. On, nie, on tego nie przeżył, on nie jest w stanie tego zrozumieć i, i wejść w te emocje i połączyć się z tobą na odpowiednim, na odpowiednim poziomie, ponieważ nie ma tego doświadczenia i to wcale nie jest jego wina, no bo często terapeuci to nie są przedsiębiorcy. I wtedy oni nie mają możliwości, żeby, żeby zrozumieć prze-, przedsiębiorcę i być na tym, na, na tym etapie. Drugi problem, który może wystąpić, jest to, że terapeuci często pracują tylko jedną metodą, zamiast płynnie dopasowywać metody do klienta. Znaczy idziesz na przykład do jakiegoś terapeuty i on robi tylko hipnozę i będzie cię wprowadzał w hipnozę i, i, i robił to w hipnozie, tak? A pójdziesz do innego terapeuty i na przykład on stosuje tylko terapię C B T, tak? I będzie robił tylko to i nic więcej, nie ma innych narzędzi. Albo idziesz jeszcze do innego terapeuty i on będzie robił na przykład tylko psychoterapię, tak? Psychoanalizę albo coś jeszcze, co w ogóle jest jakby problematyczne. Natomiast wtedy jest tylko jedna metoda. I teraz to moim zdaniem jest niewystarczające, ponieważ człowiek jest tak złożoną inżynierią, że należy podejść do człowieka wieloaspektowo i akurat moja metoda pracy jest taka, że ja dobieram metodę do konkretnego problemu i nigdy nie wiem, czym będziemy pracować. Czy zrobię hipnozę, czy pójdę ścieżką C B T, czy pójdę terapią energetyczną, czy, czy zrobię wszystko naraz, czy dołożę do tego N L P i szybką zmianę przekonań, przeramowania i tak dalej, i tak dalej. Czy, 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 czy włączę konsulting biznesowy i coaching, ponieważ wtedy mamy możliwość dostosowywania i płynnej pracy. Kiedy widzę, że coś jest do zrobienia, to wtedy po prostu wchodzimy i robimy. I to jest ta elastyczność, która, która pozwala szybciej załatwiać tematy, szybciej załatwiać problemy. Często kiedy idziesz do osoby, która ma tylko młotek, po prostu wszędzie widzi gwoździa. A, a ja na przykład mam takie podejście, że kiedy łączę się z klientem na sesji, to nigdy nie wiem, co zrobię.
Natomiast zawsze jestem w stu procentach skupiony na rozwiązaniu konkretnego problemu, więc każda sesja to jest jeden problem mniej. Więc łączymy coaching biznesowy, konsulting biznesowy, terapię i wszystkie inne aspekty. Kolejny problem, który, który może nie dawać rezultatów, to jest to rozgrzebywanie przeszłości i szukanie przyczyn, zamiast skupić się na, na samym przeżywaniu emocji, na metabolizowaniu tych emocji i na zmianie wzorców, ponieważ e, neuronauki mówią, że powtarzanie i przypominanie sobie ciągle tego samego pogłębia i wzmacnia ścieżki neuronalne. To znaczy, że jeżeli my opowiadamy o jakichś doświadczeniach, przypominamy sobie te doświadczenia, to ono za każdym razem jest skonstruowane na nowo i za każdym razem zostawia nowy ślad pamięciowy, więc ono się jeszcze bardziej utrwala. I problem tego jest taki, że również za każdym razem to jest zniekształcone, ponieważ gdybyśmy, gdyby wszyscy znali drogę, jaką pokonują, <laughs> jaką pokonuje informacja od dostania się naszymi zmysłami do, do naszej pamięci i z powrotem do wyświetlenia tego nam, to już wiemy, że jest to wielokrotnie zniekształcone na bardzo wielu poziomach. Więc za każdym razem, kiedy sobie coś przypominamy, to konstruujemy to na nowo, tak działa pamięć. I za każdym razem jest to coraz bardziej zniekształcone i zależne od stanu, w którym jesteśmy. Dlatego często rozgrzebywanie przeszłości po prostu nie działa. Może ci, możesz wymyślić, dlaczego coś się wydarzało, ale samo dlaczego nie daje zmiany. Zmiana powinna być przeżyta na poziomie ciała, powinna być zmetabolizowana i powinna być utrwalona i zintegrowana tak, żeby zmienić te ścieżki neuronalne, a nie je pogłębiać. No i ja pracuję w ten sposób, że po prostu zmieniamy ścieżki neuronalne. Czwarty powód, dla którego terapia często nie działa, to jest to, że nie ma mierzenia rezultatów. To jest to, że spotykamy się na sesji i nie ma celu sesji, nie ma pytania, z czym dzisiaj pracujemy i jak to zamykamy. Nie ma często zadań domowych, nie ma często follow-upów i to też jest problem, ponieważ terapia to jest, czy coaching, oczywiście to jest proces ciągły, natomiast on ma pewne ramy. Tam powinien być follow-up co do sesji, tam powinny być zadania, żeby też klient pracował sam. No i tam oczywiście powinien być cel. Typu ja zawsze pytam klientów, z czym dzisiaj pracujemy, co dzisiaj robimy. I skupiamy się na tym konkretnym temacie, ponieważ ja oczekuję od siebie, że damy rezultaty klientowi, tak żeby on mógł pójść do następnej sesji do przodu. Więc <laughs> ja wiem, jak to jest. Będąc przedsiębiorcą, sam tego doświadczyłem. Sam doświadczyłem to, kiedy już miałem mieć pieniądze od inwestorów i w ostatniej chwili nam się wysypał i nie dostaliśmy miliona złotych. I nie wiadomo było, czy będą pieniądze. Już pamiętam sytuację, kiedy, kiedy miałem do zapłacenia pracownikom ponad dwieście tysięcy wynagrodzeń, a, nie mia-, a na, a na koncie miałem trzy tysiące kilka dni przed, przed wypłatami. Pamiętam sytuację, kiedy właśnie nie chciałem wchodzić do mojej firmy i czułem lęk i cały czas odświeżałem maila po to, żeby sprawdzić, co się w firmie dzieje i czy faktycznie wszystko jest okej.
Dlatego te doświadczenia pozwalają mi pracować z przedsiębiorcami, bo ja ciebie rozumiem, bo ja wiem, jak to jest, bo ja to przeżyłem, bo ja mam te doświadczenia i dalej je mam, bo dalej prowadzę biznesy. Tylko mam też narzędzia, jak sobie z nimi radzić. Więc jeżeli chcesz kogoś, kto cię zrozumie, kto zrozumie prowadzenie milionowych biznesów, kto rozumie, jak ludzie działają, kto rozumie, jakie są problemy w tych biznesach, kto doświadczył tego i, i, i wie, jak to jest, bo ma doświadczenie w swoim ciele, no to zachęcam ciebie do pracy ze mną. Ja wiem, że często te nasze emocje są takim trochę tematem tabu, że to, co robimy i czego doświadczamy, no to musimy na zewnątrz pokazać, że, że, że jesteśmy bohaterami. I często jesteśmy tymi bohaterami, chwała ci za to, tylko żeby to nie szkodziło tobie, żebyś nie miał wewnątrz tego ciśnienia, tych problemów, tej presji, która po prostu cię niszczy od wewnątrz. No i niestety, jeżeli nie będziesz sobie z tym radził, to prawdopodobnie szybciej umrzesz, bo stres, ich ataki serca to jest jeden z najczęstszych przyczyn zgonu u mężczyzn, a u przedsiębiorców jeszcze wyższy. Więc jeżeli chcesz żyć dłużej, prowadzić ten biznes i mieć szczęśliwsze życie rodzinne i relacje, to zachęcam Ciebie do skorzystania z terapii. Możesz u mnie albo u kogo innego, cokolwiek. Natomiast terapia, coaching i, i, i narzędzia, narzędzia do pracy z umysłem, żeby przejść przez te nasze schematy myślowe, które mamy w głowie, te programy, które nami rządzą, to te problemy, gdzie za każdym razem, kiedy coś zrobisz, a później zastanawiasz się, kurde, po co ja to zrobiłem, po co ja to zrobiłam, przecież mogłem tego nie robić, mogłem inaczej powiedzieć, mogłem inaczej się zachować. To znaczy, że to nie są twoje zachowania i, i możesz nad nimi pracować i można to zrobić bardzo szybko, jeżeli się zaangażujesz. Więc to jest taki mój apel do ciebie, jeżeli prowadzisz firmę, dbaj o swoją psychikę, bo ja wiem, jak to jest, kiedy nie chcesz już dłużej tego robić. Ja wiem, jak to jest, kiedy już masz dosyć problemów. Ja wiem, jak to jest, gdzie czasami czujesz się jak w pułapce i nie wiesz, jak z niej wyjść. Więc jeżeli potrzebujesz pomocy, to po prostu się po nią zgłoś. A jeżeli chcesz zacząć pracować ze mną, niżej masz link do umówienia sesji wstępnej, no i tam porozmawiamy, zobaczymy, czy możemy, czy możemy razem pracować, no bo też ja nie pracuję oczywiście z, z każdym, musimy do siebie pasować, a jeżeli się poznamy i wszystko między nami będzie ok, no to ja chętnie Tobie pomogę, Cię wesprę pod względem konsultingu biznesowego, coachingu osobistego i terapii, a także szkoleń, no bo tym właśnie się zajmuję. Więc pamiętaj, dbaj o swoją psychikę. To, że dzisiaj masz trudne emocje, to nie znaczy, że musisz je przeżywać w tak mocnym stopniu i że one muszą przejmować nad tobą kontrolę. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się, trzymaj się, jeżeli jesteś przedsiębiorcą i dbaj o siebie. Na razie. Cześć.